Dzień dobry, cześć, hej, z tej strony oczywiście Mikołaj, Mechanika Pojazdowa Handel. Witam wszystkich zainteresowanych tym ogłoszeniem. Ja dzisiaj mam Państwu do zaprezentowania świetnego crossovera, jakim jest Opel Mokka. Ten konkretny egzemplarz został wyprodukowany w 2016 roku. Auto kupiono od pierwszego właściciela w Niemczech. Jesteśmy drugim właścicielem w historii tego samochodu, a zarazem oczywiście pierwszym właścicielem w Polsce. Tak jak wcześniej powiedziałem, samochód wyprodukowany w 2016 roku. Pod maską drzemie silnik benzynowy 1.6, wolnosąca benzyna Ecotec o mocy 115 koni mechanicznych. To jest naprawdę świetny silnik, jeśli chodzi o dzisiejszą erę tych małych właśnie silników bądź silników uturbionych. Tutaj mamy dla Państwa fajną propozycję wolnossącego benzynowego silnika w naprawdę świetnym samochodzie. Auto bezwypadkowe, na całej swojej powierzchni posiada pierwszy oryginalny lakier, pierwszy fabryczny oryginalny lakier. Nic nigdy nie było powtórnie lakierowane. Samochód świetnej kondycji technicznej oraz oczywiście wizualnej, co Państwu zostanie zaprezentowane. Na bieżąco auto serwisowane, pełna książka serwisowa, niemieckie badania techniczne oczywiście do wglądu dla Państwa. Świetny samochód z przebiegiem 140 tysięcy kilometrów. Oczywiście posiadamy zdjęcia samochodu z aukcji, posiadamy również zdjęcia samochodu z momentu transportu do Polski. Tak by to wszystko Państwu potwierdzić, pokazać, że samochód został sprowadzony właśnie w takim stanie, jak go Państwo widzą, by też potwierdzić właśnie tą bezwypadkowość tego pojazdu. Oczywiście prezentacja ma na celu pokazać Państwu samochód z jak najbardziej prawdziwej strony. Część niestety nieuczciwych sprzedających retuszuje zdjęcia bądź po prostu stara się czegoś nie pokazać. My właśnie wychodzimy totalnie z innej perspektywy. Chcemy, by nasi klienci wiedzieli wszystko o samochodzie przed przyjazdem do nas. Oczywiście przy tym samochodzie również mogą Państwo wybrać dostawę pod dom. Wtedy wystarczy do nas zadzwonić, dogadamy się i właśnie ten samochód, ta konkretna Mokka może trafić pod Wasze drzwi tak naprawdę w przeciągu nawet 24 godzin. Dostawa gratis na terenie całej Polski. Kto kiedyś z naszych usług korzystał, ten wie, że naprawdę działamy bardzo szybko. A przechodząc dalej do samochodu, oczywiście chcę pokazać Państwu mankamenty, no bo też o to chodzi. Auto ma 10 lat, 140 tysięcy kilometrów, przepraszam, nie 10 lat, auto ma niecałe 10 lat, 140 tysięcy kilometrów na karku, tak więc jakieś niedoskonałości mogą powstać, aczkolwiek powiem Państwu szybko, że jest ich niewiele. Zatem przebadajmy sobie każdy element tutaj blacharski. Jeśli coś będzie newralgicznego, oczywiście zostanie to Państwu pokazane, aczkolwiek powłoka lakiernicza prezentuje się świetnie. Na samochodzie nie ma żadnych wgnieceń.
czy większych rys, które mogłyby się nie spodobać. Wszystko wygląda naprawdę bardzo dobrze. Tutaj na tylnym zderzaku, na tej plastikowej części, jakieś takie drobne zarysowania. Mokka nie jest super wyposażona, ale myślę, że w prostocie też jest siła. Mamy bardzo fajny, wolnosący silnik. To jest coś, na czym przynajmniej mi by najbardziej zależało przy wyborze właśnie takiego samochodu. Tutaj, jak Państwo widzą, wszystko wygląda świetnie. Jeszcze raz sobie to wszystko przybliżymy. Wnętrze samochodu w żadnym stopniu niezniszczone, wszystko wygląda świetnie, o czym oczywiście Państwo za chwilkę zobaczą. Jedyne takie newralgiczne miejsce, jakaś niedoskonałość, to jest odprysk na przedniej masce, dokładnie w tym miejscu. Postaram się to Państwu przybliżyć dokładnie tutaj. Jak Państwo widzą, z tej perspektywy jest już to totalnie niewidoczne. Jest to 2016 rok, tak więc wersja przed faceliftingiem, aczkolwiek bardzo dobrze się to prezentuje. Moi drodzy, samochód z zewnątrz już widzieliście. Myślę, że też jesteście pod wrażeniem stanu tego samochodu. Jeśli chodzi o kwestie techniczne, samochód na bieżąco serwisowany w ASO, nowe tarcze oraz klocki hamulcowe na tylnej osi, nowy olej, filtr oleju, filtr powietrza oraz filtr kabinowy. Tuż przed właśnie nagraniem tej prezentacji, ponieważ każdy nasz samochód, który sprzedajemy, musi przejść u nas taki serwis eksploatacyjny. Dodatkowo mamy nowe świece zapłonowe, totalnie profilaktycznie, oraz nową uszczelkę pokrywy zaworów. Opel niestety lubi mieć wymienianą tą uszczelkę, że tak to określę. Po prostu w końcu przychodzi czas, że ta uszczelka gdzieś tam się zużywa, tak naprawdę twardnieje, no i trzeba ją wymienić na nową, tak więc tutaj jest ona również wymieniona na nowa. Jeszcze raz powiem, uszczelka pokrywy zaworów, czyli nic strasznego, uszczelka to koszt jakieś 80 zł plus robocizna, ale to wszystko Państwa omija, ponieważ my ten samochód doprowadziliśmy do 100% sprawności. Samochód jest w 100% sprawny, gotowy do jazdy. Jeśli chodzi o koła, mamy tutaj felgi stalowe na oryginalnym kołpaku, koła 16-calowe. Na ten moment mamy opony letnie. Do samochodu dorzucamy drugi komplet kół, również stalowych, oczywiście na oponie zimowej. Jeśli chodzi o wnętrze tego samochodu, jest w stanie naprawdę świetnym. Otworzymy sobie bagażnik. Mamy półkę bagażnika, wszystkie rzeczy, tak jak samochód wyjeżdżał z salonu, tak do dnia dzisiejszego są na swoim miejscu. Mamy haczyki na torby z zakupami, podświetlenie bagażnika, z drugiej strony również haczyki na zakupy. Tutaj schowek, tutaj półkę na jakieś drobne przedmioty. Pod pokładem mamy pełnowymiarowe koło dojazdowe. Mamy tutaj dojazdówkę, lewarek, jak Państwo widzą, klucz do kół, wszystko jest na swoim miejscu. Nie jest to wcale taka oczywista rzecz, ponieważ zazwyczaj jak Państwo będą oglądać Mokkę, to w tym miejscu będzie zestaw naprawczy, a tutaj mamy teraz schowek, a pod spodem mamy koło dojazdowe, czyli, no nie oszukujmy się, najbardziej praktyczną rzecz, gdy niestety, że tak powiem, złapiemy kapcia na drodze. Jeśli chodzi o część pasażerską, wszystko wygląda świetnie. Auto odkupione od pierwszej właścicielki w historii tego samochodu. Z tego co wiem, podróżowała głównie sama bądź z pasażerem siedzącym obok. Tylna kanapa praktycznie nieużywana. Na dwóch tylnych bocznych fotelach Mokka posiada mocowania Isofix. Tak więc bardzo szybkie i bezpieczne montaż fotelika dziecięcego. Z tyłu szyby manualne, tak zwane na korbę, co Państwo też przed chwilą zobaczyli. Tutaj tapicerki w stanie bardzo dobrym, w boczku drzwi mamy jakieś miejsce na drobne przedmioty. W fotelach przednich z tyłu mamy takie, w jednym, przepraszam, mamy taką kieszeń standardową jak praktycznie w każdym samochodzie. Bardzo ładny wzór tapicerki, fotele w żadnym stopniu niezniszczone, niezużyte. Wygląda to naprawdę świetnie. Z przodu również mogę się wypowiadać w samych superlatywach. Wszystko wygląda bardzo dobrze. Miejsce na drobne przedmioty, miejsce do zagospodarowania, jakieś wyżłobienie na napój. Cały przedział tutaj pasażerski wygląda tak. Deska rozdzielcza również w stanie bardzo dobrym. Mamy możliwość wyłączenia poduszki powietrznej pasażera, gdy na przykład z przodu podróżuje z nami dziecko. Dwa schowki otwierane, jeden w tym miejscu, drugi tutaj niżej. Tutaj mamy książkę serwisową, niemieckie badania techniczne, wszystko oczywiście do Państwa wglądu. Auto w 100% kompletne, mamy dwa kluczyki i myślę, że teraz mogę przejść do miejsca kierowcy, czyli to miejsce, które Państwa na pewno najbardziej interesuje. Dajcie znać, co sądzicie o tej prezentacji, czy podobał Wam się taki podgląd samochodu, który chcecie kupić. Myślę, że według mnie przynajmniej tak powinno się sprzedawać samochody. Jak ktoś nas nazywa handlarzem, troszeczkę jestem zły. Drodzy Państwo, robimy wszystko, by to złe zdanie właśnie o osobach handlujących zmienić. Jesteśmy na rynku w styczniu, będziemy mieli 30-lecie prowadzenia działalności. Zajmujemy się sprzedażą samochodów używanych, sprowadzonych głównie w 98% z Niemiec i myślę, że gdyby każdy sprzedający miał takie wideo prezentacje, byłoby Państwu naprawdę dużo lżej w wyborze właśnie samochodu. Ale wracając do Mokki, miejsce dla kierowcy również wygląda świetnie. Fotel w żadnym stopniu nie jest przetarty, nie ma żadnych dziur po papierosach czy innych rzeczy, które mogłyby się Państwu nie spodobać. Ja sobie pozwolę usiąść za kierownicą. Oczywiście mamy dwa kluczyki typu scyzoryk. Odpalimy sobie samochód. Nie wiem, czy jedną ręką mi się uda. Radio sobie ściszymy. OK.
Odpalamy samochód, mamy start zegarów, jak Państwo widzą. Samochód nie generuje żadnych błędów, jest w 100% sprawny. Do dyspozycji kierowcy mamy oczywiście możliwość zablokowania samochodu od wnętrza. Dwie elektryczne szyby, elektryczne lusterka, światła. Na zero mamy światła do jazdy dziennej. Tutaj oczywiście regulacja wysokości, podświetlenie kokpitu, schowek na jakieś drobne przedmioty. Kierownica w stanie fenomenalnym. Niech Państwo się jej przyjrzą dokładnie. Wszystko wygląda bardzo dobrze. Klakson oczywiście sprawny. Z lewej strony na manetce mamy komputer pokładowy. Jest to podstawowy komputer pokładowy, nie żaden rozbudowany. Mamy średnie spalanie, ilość, którą możemy przebyć na danym paliwie, liczniki dzienne i tak dalej. Z lewej strony przyciski to tempomat oraz limiter, co Państwu się wyświetla. Teraz limit na środkowym ekranie oraz tempomat, ta biała ikonka. Tak więc te przyciski odpowiadają za tempomat oraz limiter. Przyciski z prawej strony odpowiadają za multimedia, czyli mamy tutaj po prostu radio, zmiana stacji, głośniej, ciszej bądź wyciszenie totalnie radia. Na środku ten właśnie ekran główny jest od radia. Mamy tam również, jak Państwo widzą, pokazaną temperaturę zewnętrzną. Na środku dwa nawiewy, możliwość wyłączenia kontroli trakcji, co Państwo właśnie widzą, światła awaryjne. Ten panel to nic innego jak radio. Bardzo fajnie, ponieważ wszystko mamy w języku polskim. Udało nam się to zmienić, zresztą bez problemu. Poniżej panel klimatyzacji. Mamy tutaj klimatyzację manualną. Jak Państwo widzą, kiedy kręcę, wszystko u góry nam się tutaj ładnie zmienia. Klimatyzacja jest oczywiście sprawna. Mamy również podgrzewaną tylną szybę. Tutaj start, stop, włączenie bądź wyłączenie. Niżej schodząc mamy wejście AUX do radia. Radio posiada wejście AUX oraz CD MP3 i wejście na zapalniczkę. Mamy pięciobiegową manualną skrzynię biegów. Świetnie pracuje. Dwa miejsca na napój. Tradycyjny hamulec ręczny w takim nietuzinkowym wykonaniu, co naprawdę dodaje elegancji dla tego samochodu. Taką półkę, rolkę, tutaj mamy po prostu schowek. Moi drodzy, myślę, że przybliżyłem Was naprawdę w dużym stopniu do zapoznania się z tym samochodem. Podsumujemy sobie jeszcze to autko na szybko. Opel Mokka 2016 rok z silnikiem benzynowym 1.6 o mocy 115 koni mechanicznych. Jest to silnik wolnossący Ecotec. Auto bezwypadkowe. Na całej swojej powierzchni posiada pierwszy oryginalny lakier. Samochód odkupiony od pierwszego właściciela w Niemczech. My jesteśmy drugim właścicielem w historii samochodu oraz pierwszym właścicielem w Polsce. Oczywiście samochód jest zarejestrowany, ubezpieczony, posiada ważne badanie techniczne, jest w 100% sprawny oraz doinwestowany. Nie wymaga żadnego wkładu finansowego. Jeśli potrzebujecie większej ilości informacji czy zdjęć poszczególnych elementów, zapraszamy do kontaktu, z chęcią postaramy się pomóc. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, hej!